Cześć, chciałem pokazać w tym filmiku króciutką partyjkę, którą rozegrałem na chess.com. I w tej partii chciałbym pokazać, jak się kończy, kiedy ktoś popełnia błędy w debiucie i nie rozwija właściwie swoich figur, blokując swojego króla. Ja grałem białymi, zacząłem na E4, mój przeciwnik E5, skoczek F3, skoczek C6. Najbardziej lubię grać partię szkocką, więc grałem D4 pionem. On bije tak, jak powinno się bić. Ja odbijam. On wychodzi skoczkiem w to miejsce. To jest słabiutki ruch. Ja wychodzę gońcem na C4. On mi straszy skoczkiem gońca, no to ja cofam. Ten ruch w sumie w partii szkockiej tym skoczkiem jest, ale troszeczkę później, przy innym rozwoju, więc zajmuje miejsce, które i tak ten goniec powinien zająć. Tutaj robi taki głupi ruch, straszy mi tego skoczka tym pionem na C5 i ja zauważam pewną groźbę. Jeśli ucieknę tym skoczkiem tutaj i on nic nie zmieni i wejdę skoczkiem tutaj, to będzie mat, ponieważ król będzie zablokowany całkowicie. Więc idę skoczkiem na to pole i on teraz powinien wykonać jakiś sensowny ruch, żeby odblokować króla. On nie zauważył tej groźby, mój przeciwnik, i zagrał G6, żeby wyprowadzić sobie gońca. No niestety nie zdąży wyprowadzić gońca, bo skoczek matuje króla. Także warto rozwijać swoje figury i nie robić głupich ruchów. Dzięki, cześć.